To dzień dobry wszystkim. E, witam na konferencji prasowej Obozu Narodowo-Radykalnego. E, chcieliśmy dzisiaj e, ogłosić, że nasz zespół prawny konstruuje pozew przeciwko teatrowi, e, Stowarzyszeniu Teatralnemu Teatru TrzyRzecze, e, który stoi za e, działalnością Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych. Na podstawie tego ośrodka ten ośrodek pisał, działał na niekorzyść dobrego imienia naszego stowarzyszenia, naszej organizacji. Wysłaliśmy już wezwania do, do zapłaty. Informowaliśmy, że będziemy wychodzi, wchodzić na drogę prawną z, ze Stowarzyszeniem TrzyRzecze. Odpowiedzi nie było, więc nasz zespół prawny, tak jak mówię, konstruuje pozew przeciwko temu stowarzyszeniu. Na to, co pisało to stowarzyszenie, na te publikacje, te publikacje były cytowane przez największe stacje i portale internetowe w Polsce. Uważamy, że nie może mieć miejsca szkalowanie dobrego imienia legalnie działającej organizacji. Uważamy, że jest to, że były to wszystko kłamstwa, oszczerstwa, nazywanie naszego stowarzyszenia nazistowskim, faszystowskim, rasistowskim czy ksenofobicznym. Na to nie wyrażamy zgody i dlatego będziemy wchodzić na drogę prawną. Teraz chciałbym przekazać głos Damianowi Kicie z Zarządu Głównego O N R. Proszę bardzo.
To poprosimy na środek.
Szanowni Państwo, tutaj chciałbym na wstępie powiedzieć, że blokada, która, którą widzieliśmy, oglądaliśmy też na swojej trasie swojego przemarszu w poprzednią sobotę, na, na czele tej blokady stała, stał oszust finansowy. Tutaj chciałbym przybliżyć pokrótce tutaj kolizję z, pra-, z porządkiem prawnym właśnie osoby Rafała Gawła, czyli tutaj prezesa, czyli tego tutaj jakby lidera Teatru TrzyRzecze, tego stowarzyszenia, które ma monitorować rzekome zachowania faszystowskie. Został ten człowiek skazany prawomocnym wyrokiem sądu na, na cztery lata pozbawienia wolności za przestępstwa finansowe. Tutaj w, w uzasadnieniu swojego wyroku sędzia, sędzia Sławomir Cilulko powiedział, że miał do czynienia z wieloma przestępcami oskarżonymi, ale jest to pierwszy przypadek, kiedy osoba narusza porządek prawny, korzysta, korzy-, wyciągając z tego korzyści, czerpiąc z tego korzyści, jednocześnie wybielając własną osobę i przy tym oskarżając, oskarżając o łamanie prawa osoby, osoby drugie, trzecie, tak? I w tym przypadku również mogę pociągnąć analogię, bo, bo, bo też ta osoba jest, wydaje mi się, czołowym obecnie Czołową postacią, która pie- jako pierwsza kieruje oskarżenia w stosunku do innych tutaj opozycyjnych w stosunku do swoich poglądów środowisk oskarżenia. Jednocześnie jest to, jest to człowiek, który, tak jak powiedziałem, stosuje nieczyste, nieczyste zagrywki, łamie prawo. Jego, jak sędzia argumentował, jest to człowiek, który, który prowadził styl, styl życia osoby, która zaciąga kredyty, czerpie, stara się wyciągać, mówiąc kolokwialnie, pieniądze z różnych, z różnych źródeł, stara się wykreować taką, taki spokój, płacąc, spłacając tutaj tak, w ramach zobowiązania pierwsze dwie, trzy raty, tutaj uspokajając czujność, natomiast potem wszelkimi możliwymi środkami, tutaj takim cwaniactwem, mówiąc brzydko, stara się unikać egzekucji komorniczych, a to wyjeżdżając rzekomo na trzy lata do Irlandii, a to spisując fałszywą umowę z żoną na fałszywą umowę alimentacyjną i również to Stowarzyszenie Monitorowania Zachowań Faszystowskich tutaj czerpie dotacje, znaczy wyciąga dotacje z, między innymi z Fundacji Batorego. Również na tej linii były, był szereg nieprawidłowości. Tutaj mówimy o kredycie, tutaj o, kre, o skali kredytów na trzysta tysięcy i kolejne setki tysięcy nieprawidłowości przy, przy dotacjach. Dlatego taka osoba, jeśli taka osoba kieruje w, w stosunku do nas oskarżenia o łamanie prawa, wydaje mi się, że powinna się uderzyć w pierś, nabrać trochę pokory, ale tak jak powiedziałem, jest to typ człowieka, który, mówiąc brzydko, w życiu kieruje się cwaniactwem i, i nie ma żadnych skrupułów, by łamać porządek prawny. Dziękuję.
Teraz proszę o głos Roberta Bąkiewicza z Obozu Narodowo-Radykalnego i Stowarzyszenia Marsz Niepodległości.
Proszę Państwa, sprawa pana Rafała Gawła to jest jedna rzecz. Sprawa ogólnie hejtu, potocznie tak nazywanego, tych słów, które zostały rzucone na naszą organizację, powoduje, że nasza organizacja w tej chwili bardzo mocno przygotowuje się również i zabezpiecza dowody na rzecz innych przestępstw dokonanych na rzecz bijących w nasze dobre imię. Na pewno, na pewno będziemy, będziemy przygotowywali się do, do kolejnych pozwów. Prowadzimy w tej chwili również w ramach Stowarzyszenia Marsz Niepodległości taką zbiórkę pieniężną na to, żeby ludzie wspierali nasze organizacje w celu właśnie zakładania procesów, składania pozwów, bo nie dotyczy to tylko Obozu Narodowo-Radykalnego, również dotyczy to kolegów z Młodzieży Wszechpolskiej. No i tutaj mówię, chcielibyśmy o tym mocno powiedzieć, że nie ma naszej zgody na tak, na tak mocne już i tak rażące słowa pogardy, złości, kłamstwa. No przykładem może być tutaj na przykład strona Kodu Mazowsze, gdzie Gdzie Kot Mazowsze dopuścił się tego, że obchodziliśmy rocznicę Adolfa Hitlera. Ja tylko przypomnę, że na koniec, na koniec naszego marszu był apel poległych, w którym wymienialiśmy nazwiska ludzi, którzy byli w naszej organizacji, którzy zginęli jednocześnie z dwóch totalitaryzmów. Totalitaryzmu komunistycznego, so, czy zabitych przez Sowiety, oraz totalitaryzmu nazistowskiego oraz po czterdziestym czwartym roku z rąk e, polskich i żydowskich e, komunistów. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, podsumowując, ten pozew nie jest tylko w naszym, z naszej strony, ale jest ze strony środowisk narodowych, środowisk katolickich, środowisk kibicowskich, które nie zgadzają się na kłamliwe treści, które publikuje Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich, Ksenofobicznych, za którym stoi Teatr TrzyRzecze, a de facto skompromitowany lider, który ma już wyroki sądowe za oszustwa i malwersacje finansowe. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to zachęcam.
Ja mam pytanie odnośnie słów pana prezydenta na temat zmiany konstytucji. Co panowie myślą na ten temat i jak należy ewentualnie tę konstytucję zmienić?
Uważamy, że to jest dobra propozycja. Myślę, że konstytucja, która była wprowadzana tylko wtedy, gdy rządziła tylko i wyłącznie lewica, gdy nawet prawica nie miała miejsca w Sejmie Rzeczypospolitej, dziś prawica powinna mieć swój głos i wprowadzić poprawki do tej konstytucji. Konstytucji, która niezbyt jasno określa na przykład rolę prezydenta, niezbyt jasno określa rolę premiera. Mamy bardzo często, dziś w tym momencie nie mamy sytuacji kohabitacji, tak? Ale gdy mieliśmy taką sytuację, gdy prezydentem był Lech Kaczyński, niekoniecznie te role i funkcje były jednoznaczne. Trzeba na pewno według Obozu Narodowo-Radykalnego te funkcje rozdzielić i trzeba jasno i klarownie postawić sytuację, czy mamy do czynienia z systemem prezydenckim, czy jednak z systemem kanclerskim.
To w jaki sposób zmieni się konstytucję?
No, trzeba mieć oczywiście większość w Sejmie.
Kogo będą Państwo jeszcze pozywać? Na czym polega to zbieranie materiałów, o którym Pan mówił? Czy to jest kwestia dokumentacji tego, co było publikowane w ostatnim czasie? Jakie to dokładnie działania Państwo prowadzą?
Tak.
No, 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 może ja się wypowiem. No, w prosty sposób. No, po prostu zabezpieczamy e, screeny z, z, z portali internetowych, zabezpieczamy gazety, w których, w których takie słowa miały miejsce, zapisy Twittera. E, nasi prawnicy to zabezpieczają prawdopodobnie u notariuszy, e, żeby potwierdzić wiarygodność tych dowodów. No i na tym to, na tym to polega. Być może dzisiaj prowadzimy sprawę przeciwko Teatrowi TrzyRzecze i ośrodkowi e, e, szukania zachowań rasistowskich i faszystowskich wśród, wśród Polaków, ale być może, jeśli warunki finansowe będą nas sprzyjały, będziemy wytaczali kolejne procesy.
Media, jak rozumiem, tak?
Również mediom, które kłamliwe, kłamliwie insynuują, że jesteśmy faszystami, nazistami, oraz osobom prywatnym albo osobom publicznym, które również takie, takie działania podejmują.
No mam. Jeszcze jakby pan mógł się przedstawić.
Kalinowski Tomasz, rzecznik prasowy O N R. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.